Cóż, coś czuję, że zadymka w tym miejscu może być wielka. Oczywiście zasada musi być, Bookstores musi się pojawić. Pan host zrobił tak, zrobił dostawy Dugana. Co to oznacza generalnie dla sprawy? Skoro są zrobione dostawy Dugana, znaczy, że jeżeli coś po drodze nie wyjdzie, możemy odwołać się do planu agresywnego. Myślę, że tego możemy tego ściągnąć. Myślę, że chyba nas zauważył. Dobre pytanie, czy ja stałem nie w tym miejscu, gdzie trzeba, czy zwyczajnie nas wszystkich już zauważyli. W sumie jedno i drugie jest całkiem prawdopodobne. No dobra, no trudno. Samochód jest na 4 osób, nie? Musimy się podzielić. Standardowo, strategicznie to jest zrobione. Tak, tak. No i jak uciec temu pościgowi, wiecie. Ja na przykład pojechałbym teraz tutaj na lewo. Tyle. I właśnie mamy teraz laga. Zwyczajnie. Gracz wyszedł? Prezes rezygnuje. Słuchajcie, nie gadajcie, że mu akurat neta wywaliło pod sam koniec. Bo czasem są takie lagi, nie, że stoimy w miejscu, nas potem przetepa, nie wiem, tam 500 metrów dalej. Lądowisko w ogóle wybrał, to jest też ciekawe. Tylko ciekawe, czy wszyscy zaakceptują. <laughs> Kit ready, please. Koleś sobie awczy, nie? I pan host się bardzo mocno na niego denerwuje. Nie, panie hoście, nie! Czemu w ogóle dołączył do tego? To dobre pytanie, do czemu tu w ogóle dołączył. To jest akurat dobre pytanie, co zadał, bo skoro w sumie cały czas awczy sobie. Znaczy ogólnie nie możesz go tam wrzucić, panie hoście, jeżeli o takie masz pytanie. Nie da się go wrzucić zwyczajnie, jest to niemożliwe. O, znowu awczy. No wszedł na awkę na chwilę. To jest. Dobra, random będzie skakał. Lecimy. Ło, kurde, patrzcie, jaka dobra synchronizacja. Zwyczajnie w mojej grze on nie odpalił spadochronu, ale w swojej grze odpalił i teraz gra walił. Standardowo, nie? Połączenie peer-to-peer. Wystąpił błąd, wywaliło wszystko. Tyle było i mnie rozebrało. I pytanie, co się właśnie wydarzyło? Dobra, zobaczmy, czy ktoś zajmie się win, bo strasznie z tyłu byłem. Jednakże tutaj co chciałbym zaznaczyć, random tutaj po prostu musi skakować tylko i wyłącznie 3 odciski, gdyż to jest poziom normalny. Co za tym idzie, jeżeli wiesz, o co chodzi, zajmie ci to nawet mniej niż 20 sekund. Jeżeli nie wiesz, tak jak on, możesz się męczyć naprawdę długo z tym. I to nawet jeszcze dłużej. Uuu, dał radę! Brawo, brawo, brawo. Widzę, że jeden koleś zasnął aż. Poszedł tam, wiadomo, nie, do kibla, bo uznał, że nie ma co, takie drzwi to się otwiera z 5 minut przecież. W sumie pomożemy randomowi.
Pchamy randoma do windy. O, już się ruszył. Jakbyśmy go wypchali do windy, to dopiero by było. Dobra, ja tutaj walę tego gościa. I czekamy na pozostałych oczywiście. Wiecie, muszą sobie oni tam przejść, zrobić swoją drogę. Czy to jest aktualnie teraz? Nie, to nie jest dobry moment. Ale widzę, że pan host miał to gdzieś, zwyczajnie. O Boże, mój cel jest żenujący. Dobra robota. Już jest alarm? Włączył alarm. Random włączył alarm. No nie, no nie. O nie, padł już. Co się z tym gościem dzieje? Jezu, co on zrobił? Dobra, niestety plan, żeby zostać niewykrytym, nie udał się. Panie hoście, jakie rozkazy? Teraz jest akurat dobry moment, szczerze. No powiem wam tak. Nieważne jak bardzo bym chciał powiedzieć. Dobra, o, mamy gościa. Wali z młotka. Wow, wow, wow. O, używa broni. Czy random odda strzał? Czy odda strzał? Na razie nie. Generalnie powiem tak, nie ma co w ogóle raszować, gdyż są strażnicy. W ogóle powinni oni tutaj wrócić. Mniej więcej gdzieś stanąć sobie w tym miejscu. Gdyż ten strażnik robi kółeczko. Jest w stanie ich zobaczyć, ale ich nie zobaczył. No i to jest dobra, dobra myśl. Teraz muszę zwyczajnie przebiec i walnąć tego gościa w recepcji. I to jakby jest wszystko, nie? Patrzcie, teraz przechodzimy. Walimy gościa w recepcji i idziemy dalej. Wow! Koniec. Zwyczajnie jest koniec już. Brawo. Na tym polegało całe podejście. Zwyczajnie co musi zrobić, co trzeba zrobić w tym rozstawieniu? Dać jednemu ochroniarzowi przejść. Wiecie co oni... Wyjdziecie do biura Agaty? No ja wam powiem tak, no. No windę nam odcięli i nie działa. Dobra, otwieramy sobie drzwi. A, i zawsze w tym miejscu są jak coś odciski palców. Tutaj zawsze na windzie będą kuleczki. Chyba że mamy alarm, wtedy sytuacja się zmienia. Mamy wtedy na odwrót, nie? Wtedy na schodach są kuleczki, na windzie są odciski palców. Wiecie, to jest też warto sobie zapamiętać, jeżeli właśnie się nie zrobi przepustek, nie? Dobra, tutaj widzę, że oni stoją strasznie na tej kamerze. I monitoring nas wykrył. Go which elevator? Nie. Nie możemy iść na windę.
O, mamy alarm, ponieważ wyskoczył przed ochroniarza. A jeżeli ktoś chce sobie robić elewatora, to na pewno nie ja tego nie zamierzam robić. W ogóle nam bronie zniknęły, taka propos, wiecie, po restarcie zawsze nam broń znika. Chociaż nie będę też mówił, ale nie jestem do końca tego pewny, czy jak już się włącza alarm, to się to zamienia. Czy teraz właśnie mamy tutaj odciski palców, czy aktualnie właśnie kulki. Bonus money! Bonus money. My kurde tracimy money, a nie bonus money. Niesprawiedliwe. Niesprawiedliwe, że mamy taką broń. Ale właśnie o to ma chodzić w tym podejściu, że ty masz z nimi jakby nie walczyć. Ogarnął sytuację. W ogóle kamera go zobaczyła. Dobra. To ja powiem tak. Wytyfy! Kamera! Jak nie wiesz, skąd cię ta kamera zobaczyła, koleś, to ja mógłbym specjalnie nawet dla ciebie nagranie ci udostępnić, coś ty właśnie zrobił. Jeżeli myślisz, że nie wiesz, co się stało. A druga rzecz, oni walnęli w tę kamerę. Nie da się. Nie wiem, co się źle stało. No kurde. Nie, no teraz to żeś mnie, panie randomie, rozwalił. A nie, teraz... Nie, dobra, no powiedział, że wie, co my robimy źle. Dobra rozkmina. Zniszczyć gościa przy kamerach. Ale nie o to chodzi. On nie włącza alarmu. Szczerze powiem, on nie jest za to odpowiedzialny, ale powodzenia wam życzę generalnie, randomy. Generalnie w tamtym miejscu macie prawdopodobnie kuleczki, także dobra zabawa się szykuje. O, mamy alarm, prawdopodobnie przez kulki. Tak strzelam. O, wyszedł już jeden. A, ale tak to się zresetować. Widzę, że wyszedł, bo był na szaro. No i to teraz zobacz, może trafi na to nagranie, co zrobił źle. Ale zwyczajnie nie da się ściągnąć tych kamer. Kamery to jakby osobny byt czy coś. Sam młotek to może powodować. Ale zobaczmy, włączyli alarm. Czy w tym miejscu są aktualnie kulki? Czy teraz w tym miejscu mamy odciski palców? Bo to jest jedyna rzecz, której szczerze nie mam pojęcia. Nie, tu są kuleczki normalnie. Okej, czyli to się dopiero nie zmienia od razu z podejściem, jak się alarm włącza, tylko jeżeli wchodzimy. Okej, okej. No to już dobra, no to już wiem, jak to generalnie wygląda. O, teraz jest na wizji kamery, patrzcie. Pan Host jest na wizji kamery. I mamy alarm. Dlaczego? Ponieważ kamera go zobaczyła. Dobra, koleś już widzę, że się wkurzył. Chyba rezygnuje, opuszcza grę. Tym samym napad się skończył. Twoja drużyna rezygnuje. Udało nam się dotrzeć do tego momentu, że same randomy zdecydowały: nie, to nie ma sensu. Zwalił jeszcze winę tutaj na mnie, chociaż nie wiem, co ja mogłem tutaj akurat odwalić, żeby to była moja wina w tym momencie. Ale panie hoście, że pan takie rzeczy ma? Podejście sprytne ze złotem na Bookstars? Ale że jak? Ale że co? Jeżeli on cokolwiek... Czemu on to zrobił? Dlaczego? Co w ogóle robi?
Co tu się stało? Co tu się w ogóle dzieje? Co on w ogóle zrobił? Czy chłop ma generalnie 50 poziom, ale to już jest napad nawet nie do restartu. Tylko to jest napad w ogóle całkowicie do wywalenia. Ten chłop ewidentnie, no zepsuł to, no nie będę mówił, że nie zepsuł, no. Zepsuł i to potężnie. Tu się już nic nie da zrobić w tym momencie. Ja tutaj już się zajmę tym gościem. Widzę, że tam już idzie bot, więc nie idziemy oczywiście tamtędy. O, od razu wyspa Milie, od razu zjeżdżamy na dół. Jasne, zamknijcie mi te drzwi. Najlepiej. No, pchamy się, pchamy się, wychodzimy, wychodzimy. O nie. <laughs> Jedziemy do góry. Pan Host został na dole, ten wychodzi. Co jest? Zobaczmy, co pan Host tam zrobił. Właśnie do tego jednego gościa. I znowu jedziemy do góry. <laughs> Proszę nie klikać tego E. Proszę tak nie robić. Kobot. To trudne jest wyjście z windy. Panie hoście, to tak nie wygląda, że o, tak od razu. Ty go jeszcze nie ściągnąłeś dzisiaj? Ja cię nie mogę. Co on w ogóle robi? Co to jest? Jakim cudem to w ogóle przeszedł to podejście? Patrz, nie wychodzisz. Po co on to zrobił w ogóle? Na cóż? Gdzie wy jesteście? U siebie? Oh no. Dowiedzieli się, jakim cudem. O nie, o nie. Szybko, szybko. Musimy walić kartę. I potem nie wyjść oczywiście z tego miejsca. Bo będzie zbyt ciężko. O nie, już padł nasz jeden. O nie, padł drugi. O nie. Co za tragedia. Ale padli na tyle późno, że uznało, że tak naprawdę nie padli osobno, więc... Znaczy na tyle równocześnie, że nie padli osobno, więc mamy okazję. Słuchajcie, możemy przebiec i tego i tak nie skończyć, ale jest okazja, jest okazja, mamy szansę. Dobra. Patrz, robimy tak. I przegrywamy napad. Tak. Dokładnie. O to tu chodzi przecież.
Tak, tak, tak. O nie. <gasps> O nie. Padł. O nie, ja też padłem. Jak to do tego doszło? Dlaczego się dowiedzieli o naszej obecności? Gdyby była ta jedna rzecz, ta jedna, która by spowodowała, żeby o nas nie wiedzieli. O nie, jeden wszedł w pauzę. Pan host. Pan host wyszedł. O nie, nie. Oni nie wiedzą, o co tu chodzi. Podają. Ja rezygnuję, ja nie chcę grać z nobami. Randomy. O, na kucaku. Dobrze wam idzie, ale wiecie, oni jak coś nie wykrywają w ogóle hałasu. Czy na kucaku, czy w ogóle nie. Oni nie działają na takie coś jak hałas na podejściu sprytnym. Tak samo też nie wykrywają swoich towarzyszy, jak leżą. A tutaj dodatkowo mamy ułatwienie, gdyż możemy spojrzeć na mapę i wtedy wiemy, kto kiedy idzie. I na przykład tutaj teraz pan host przechodzi w taki moment, że no w ogóle nie powinien teraz iść. Powinien mu dać przejść i dopiero wtedy. Bo tutaj tak gdzieś jest kamera. O nie, zauważył go. I padł. Jak to się mogło wydarzyć? Nie mam pojęcia. Skrada się. To się skrada. Kto to jest? Cowboy. Cowboy się skrada. Został zauważony. Cowboy został zauważony. Ciągnął. Cowboy wraca. Cowboy robi dobrze. Dlaczego robi dobrze? Bo tu idą. Tu idą, dlatego musi się schować. Czas na walenie karty. Activia i Panda. Walną kartę. Activia wie, co zrobić, ale Panda to śpi. Panda śpi. Włożył się. Nie. Mówi nie. Ja nie walę karty, więc ja walę z Pandą w takim razie kartę. Idealnie wręcz mógłbym powiedzieć. Wręcz idealnie. Przynajmniej według mojej gry było idealnie. Panda i Cowboy będą wiercić. Raczej jestem pewien, że jeden i drugi będzie wiedział, co zrobić. Kurde, jaka synchronizacja. W tym samym momencie równo. Zobaczymy w takim razie, kto z nich pierwszy to zrobi. Bo jeżeli będą wiedzieli, jak to zrobić, no to powinni w tym samym czasie skończyć też. Aj, Cowboy zaciął już wiertło. Jak to jest Cowboy? Cowboy już wiertło zaciął. Ale tymczasem panda tutaj nieprzerwalnie leci. W ogóle drzwi, patrzcie, otwarte zostały. Poza obszarem. To jest w ogóle ciekawe, że te u mnie drzwi są otwarte. U wszystkich są zamknięte. O, zamknęły się. I pan host tutaj chciał przyjść, ale przejął, że chyba tamten podnosi. No to zabieramy pyk, jeden woreczek. 5000. Odrobinę więcej to można zawsze wziąć. O, patrzmy, pyk następna. Tutaj pusto. Na D2 w takim razie coś jest. Mamy tutaj. No to 3 woreczki na 4 to nie jest tragedia. Także ja już mogę uciekać. Zebraliśmy, nie wiem, może dodatkowe 20 tysięcy, więc bardzo dobry wynik. Tam też skończyli sobie już wiercić. Także idzie wszystko dobrze. Come on. 3, 2, 1. O nie, proszę tylko nie piszcie takich rzeczy. Jak ktoś kurde odlicza 3, 2, 1, to jest dopiero. Widzę, że ubrań nie zrobił albo się nie zrespiły.
Jedną z dwóch. Okej, dobra. Chodźcie, chodźcie. Mam nadzieję, że pójdą zwyczajnie. Dawać, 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 dawać. Panda nie zdążył. Nie, zdążył. Idealnie. Wyszliśmy bez alarmu. Niby tam są krzyki, że alarm jest i w ogóle, ale załadowaliśmy się jakby do wyjścia, zanim pojawił się alarm, więc jakby to się zwyczajnie nie liczy, co się już wydarzyło po tym. Nawet tam słyszymy, ale no nie powinno być alarmu, więc jest git. Chyba że jednak się załadował. No, nie załadował się. Gdzie tam jeden koleś się zagubił? No bo idzie na samochody te ucieczki, bo one gdzieś tam są, ale idziemy zwyczajnie na samochody z ulicy, bo cokolwiek jedzie. Jakby nie było w ogóle ruchu, no to może by to miało większy sens, ale tak one nie mają sensu. Gdzie tam ten koleś polazł? Polazł na te wozy całkowicie. W ogóle jakimś cudem nie został wykryty. To jest też samochód. Nie, to jest samochód dla czterech. Nie, to też dla dwóch samochód. Nie wiem, tamten koleś gdzieś w ogóle zabłądził, o tak mogę rzec. Czemu ten jedzie tunelami? Co ty w ogóle robisz? Ty w ogóle... Co robisz w ogóle? Na tunele jedzie. Ja cię, kowboj, może wezmę. Ja pokieruję ten samochód, bo jak ja widzę, co ty robisz tym samochodem, to mnie rozwala. Siadaj. Pokażę ci, gdzie my jedziemy, bo widzę, że ty nie wiesz, gdzie jedziemy. O, tu tunel. Żaden tunel. Tunel śmierci. Byłeś kiedyś w tunelu, tam wali. Tak o. Pokażę ci coś lepszego niż tunel. Patrz. Zobaczysz tę sztuczkę. Ale jak to zobaczysz, to się zdziwisz. O ile chyba, że weźmie i odjedzie samochodem. Zrobimy coś innego. Może złapiemy tamtych ludzi. Zobaczymy. Ale tunel to jest też, to jest jedna z dróg ucieczki. Co prawda nie jest ona na tyle potrzebna. Można uciekać, ale nie ma takiej potrzeby. Tunel jest lepszy. Jest lepszy. <laughs> Zdecydowanie nie jest lepszy, bo... O, trafiliśmy na grindera. To jest grinder. Nie dostaniemy żadnego obrażenia. I też przy okazji nie ma żadnej elity. Prawda, nie mamy elitki, bo już zostaliśmy wykryci, ale tunelem jedzie się zdecydowanie za długo, po prostu. Zdecydowanie jedziesz za długo i tracisz elitę. Elita to jest 100 tysięcy. Jeżeli jest poziom trudny, to to jest 50, a jadąc tunelem nie masz szans dostać w ogóle elitki. A tak tą kasę tutaj co masz, to i tak jest ona podzielona jeszcze pomiędzy botów, potem pomiędzy ciebie. Za tym idzie... To 100 tysięcy będzie warte więcej niż tam, nie wiem, dostanie tutaj 20 czy 30 tysięcy. Zobaczymy, czy uda się dorwać tych gości, bo to też byłoby dobre. Chcecie do nas, do helikoptera? Ja z chęcią bym zabrał pandę ze sobą. Dajesz, pando, wsiadaj. THX. No, jakbyśmy nie działali w jednej drużynie, no to byłoby to bez sensu. Ale że wszyscy działamy w jednej drużynie, to i tak musimy wszyscy dotrzeć do kupca. 2 biliony. No kurde, ale kasy mamy, no normalnie zarobieni jesteśmy. I dostajemy 221 tysięcy. Żenująco mało, ale